Modlitwa poganina. W starożytnej Grecji Sokrates, znany ze swojej wielkiej mądrości, został odwiedzony przez osobę, która z entuzjazmem powiedziała: Sokratesie, wiesz, co właśnie usłyszałem o twoim przyjacielu? Filozof odpowiedział spokojnie: chwileczkę, zanim mi to opowiesz, poddajmy to trzem filtrom. Pierwszy filtr: prawda. Czy sprawdziłeś, że to, co chcesz mi powiedzieć, jest prawdziwe? Nie, po prostu to usłyszałem. Drugi filtr: dobro. Czy to, co zamierzasz mi powiedzieć o moim przyjacielu, jest dobre? Nie, wręcz przeciwnie. Trzeci filtr: pożytek. Czy wiedza o tym będzie dla mnie użyteczna? Nie, tak naprawdę nie. Sokrates spokojnie podsumował: skoro to, co chcesz mi powiedzieć, nie jest ani prawdziwe, ani dobre, ani użyteczne, to po co w ogóle o tym mówić? Przesłanie Sokratesa jest jasne. Zanim coś powiesz, zastanów się. Skądinąd z prawdami ogólnymi tak bywa. Najmilsi, planowałem odwiedzić Kłodzko. Chciałem odkryć ziemię kłodzką. Znajoma osoba każdego roku z Poznania tu przybywa, by odkrywać więcej wyjątkowych miejsc. Życzenia się spełniły i zobaczyłem kilka atrakcji, które musisz odwiedzić w tym mieście. Twierdza Kłodzko, monumentalna warownia z labiryntem podziemnych korytarzy i niesamowitymi widokami, most gotycki, klimatyczna perełka nazywana Małym Mostem Karola. Idealne miejsce na zdjęcie. Kłodzkie podziemia nie udało mi się odwiedzić. Tajemnicze korytarze pod miastem, które skrywają fascynującą historię. Rynek i ratusz mogłem widzieć. Serce Kłodzka pełne kolorowych kamienic, urokliwych kawiarenek i zabytkowej architektury. Park miniatur z najpiękniejszymi budowlami Europy i bajkowymi ogrodami. Kwietniowe słońce chciałem teraz pożyczyć komuś dnia miłego, ale czy to jest modlitwa? Chyba tylko sztuka. Ta ostatnia to coś więcej niż dekoracja. To emocje, styl i opowieść, którą chcesz przekazać w swoim wnętrzu. Jesteśmy ciekawi, jaki styl sztuki lubisz najbardziej. Stołeczny, wsiowy, górzysty, abstrakcję, nowoczesne wzory. Polska jest nie tylko katolicka. Przeczytaj mój reportaż o współczesnych polskich poganach. Zobacz, jak wyglądała duchowa ścieżka wyznawców religii alternatywnych. Wejdź w świat polskich pogan. Czy to jest modlitwa? Czy wypada w Polsce jutra podążać za współczesnymi poganami, łącząc wiedzę naukowca i internetowego szperacza z reporterskim zaciekawieniem człowiekiem, zadawać pytania o funkcję religii i o potrzebę szukania w czasach wzmagającego się chaosu poczucia równowagi, jakie daje pokora wobec natury, rytuał, celebrowanie cykliczności?
Bo tu również mieszka miłość. Czy to jest modlitwa pisać zaledwie albo również o tych, którzy chcą, bym ich kochał? Maria Pawlikowska-Jasnorzewska napisała: Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi potrafić mnie unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce. I musi też ziewać, kiedy pogrzeb przechodzi ulicą, gdy na procesjach tłumy pobożne idą i krzyczą, lecz musi być za to wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie srebrzystą powłokę buka. Musi umieć pieska pogłaskać i mnie musi umieć pieścić i śmiać się i na dnie siedzieć, żyć słodkim snem bez treści. I nie wiedzieć nic, jak ja nie wiem, i milczeć w rozkosznej ciemności, i być daleki od dobra i równie daleki od złości. A Piłat Jezusa kazał ubiczować. Zauważyliśmy może tę scenę w tym Wielkim Poście. Namiestnik rzymski pokazuje dwóch skazańców i pyta gawiedzi z tarasu twierdzy, kogo mam uwolnić, Barabasza czy Jezusa? Tłum krzyczy Barabasza, który był złoczyńcą. Szydercza wyobraźnia dokłada jeszcze koronę cierniową. Ciało spływa krwią, ból trudny do wyobrażenia. Przypatrz się, duszo, jak cię Bóg miłuje. Żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości. Stare, mądre, gorzkie żale dają właściwą perspektywę. Udanego Wielkiego Postu wszystkim nam życzę, aby Jezus zmartwychwstał ku naszemu zbawieniu na wieki, z nami, lecz bez siania wątpliwości wokół. Wasz ksiądz Stanisław.